Motorsport w każdym wydaniu jest absolutnie piękny. Jesteśmy na wystawie Auto Nostalgia, stoisko Polskiego Związku Motorowego, Mistrzostwa Polski Samochodów Zabytkowych i tutaj mamy naprawdę mnóstwo fantastycznych, pięknych maszyn, w zasadzie z całych dziejów motoryzacji, samochody przedwojenne jak auto DKW. To są nie eksponaty muzealne, tylko samochody, które rzeczywiście startują, jeżdżą, rywalizują w rajdach i takie oto piękne pucharki załogi jeżdżące tymi samochodami zdobywają. Auta przedwojenne jak właśnie maszyna DKW, auta powojenne jak tutaj stojąca Tatra, Tatrapol, to są lata 50. pod względem stopnia unikatowości, wyjątkowości. Ta czeska maszyna dorównuje też takim markom jak BMW czy Mercedesy. Po prostu motoryzacja w takim klasycznym wydaniu jest piękna, niezależnie od rozmiarów, bo tutaj po drugiej stronie mamy, jeżeli ktoś jest z mojego rocznika, dorastał w czasach PRL-u, to pewnie takie sprzęty jak motorynka też doskonale pamięta. Po osiedlach, po miasteczkach, po wioskach takimi sprzętami młodzież jeździła i też pierwsze takie motoryzacyjne doświadczenia zdobyła, zwłaszcza że jest to dość, no nie chcę powiedzieć prosta konstrukcja, ale konstrukcja, którą za młodu można też było rozebrać, złożyć samodzielnie i trochę podstaw mechaniki się po prostu nauczyć. Dużo poważniejsza maszyna z kategorii motocykli M72, maszyna wojenna, autentyczny też oczywiście sprzęt, kawał po prostu pięknej historii. Tutaj troszeczkę nowocześniejsze już rzeczy, Fiat Super Mirafiori. Maszyna oczywiście rajdowa, to są wszystko w 100% oczywiście maszyny oryginalne, maszyny działające, jeżdżące, przywożące puchary mistrzowskie, szarfy, wicemistrz Polski Pojazdów Zabytkowych 2024 rok w kategorii post 80, czyli oczywiście lata 80. Widać oczywiście, to jest konstrukcja właśnie z tego okresu. Tutaj mamy Jawę też w bardzo ciekawej wersji z koszem takim dość też opływowym, także też bardzo ciekawa konstrukcja, też mnóstwo trofeów zdobytych. Citroen ID, jak przystało na francuską motoryzację z tamtych lat, bardzo atrakcyjne kształty, też oczywiście ciekawe rozwiązania techniczne, z których wówczas ta francuska marka słynęła. Tutaj mamy Hondę z kolei, bardzo niewiele egzemplarzy właśnie w tej wersji nadwoziowej, wersji coupé. Też oczywiście pucharek tutaj stoi, zdobyty przez to auto Honda S800 z lat 60., także właściwie tutaj wszystkie dekady, wszystkie okresy motoryzacyjne mamy pokryte, mamy zabezpieczone przez te samochody, no śmiało można powiedzieć klasy mistrzowskiej, skoro takie właśnie tytuły zdobywają. No i na koniec jeszcze dwie maszyny, dwa jednoślady, motocykle MZ, no MZ jak MZ, ktoś mógłby powiedzieć, poczciwa konstrukcja z NRD, ale ta maszyna brała udział w sześciodniówkach enduro, w bardzo takich słynnych, prestiżowych zawodach na motocyklach. No i tutaj w nieco takim klasycznym stanie maszyna, którą już pokazujemy również MZ. Widać tutaj to piękno, jeżeli chodzi o czas, o poziom jakby tutaj zadbania.
Absolutnie też klasyczny sprzęt, warty oczywiście wspomnień, wart tego, żeby go oglądać, podziwiać, no i też na nim jeździć, bo to, co jest najważniejsze, to jest to, że te wszystkie maszyny, te wszystkie sprzęty po prostu działają. To są eksponaty muzealne, przyjęło się mówi, że samochód stojący, samochód zaparkowany po prostu się psuje, należy nim jeździć, należy z niego korzystać, z samochodu, z motocykla, z tych przepięknych maszyn i ludzie startujący tymi sprzętami w Mistrzostwach Polski Samochodów Zabytkowych po prostu to robią, odnoszą sukcesy i też świetnie się przy tym wszystkim bawią, bo też i o dobrą zabawę w tym wszystkim chodzi.